Czy jesteście gotowi przeżyć ze mną przerażającą krew w żyłach przygodę w grze Star Stable? I na samym wstępie chciałam jeszcze podziękować Star Stable za możliwość współpracy z nimi. Thank you very much! <laughs> Dla wszystkich osób, które nie znają tej gry, jak widzicie, polega ona głównie na koniach, na jeździe konnej, na trenowaniu swoich koników, na kupowaniu nowych koni i teraz, co najważniejsze, właśnie został wprowadzony bardzo duży event halloweenowy, dlatego stwierdziłam, że wrócę do tej gierki, bo ja już kiedyś w nią grałam, a jeżeli wy sami byście chcieli wypróbować sobie tą gierkę za darmo, to macie link w moim opisie i w przypiętym komentarzu. Polecam się zarejestrować i po prostu sobie przetestować, czy wam się ta gra spodoba, ale wierzcie mi, że się naprawdę wkręcicie. Mam już tutaj makijaż halloweenowy, to jest chyba taki trochę wampir czy coś takiego, ale najważniejsza rzecz, która została wprowadzona tutaj w czwartek bodajże, bo chyba wtedy ten event się właśnie pojawił, to jest dopiero przede mną, bo ja, słuchajcie, specjalnie czekałam z tym na nagrywanie odcinka. Nie chciałam się udać w tą lokację, żeby, wiecie, sobie nie zaspoilerować. Ma być tam ponoć troszeczkę strasznie i przerażająco, więc mam tutaj moje specjalne okulary. Jak będę bardzo się bała, to sobie je założę i prawie wtedy nic przez nie nie będę widziała, więc to jest taki, wiecie, mój system obronny przed jakimiś strasznymi rzeczami. I uwaga, uwaga, gdzieś tu jest, słuchajcie, taki portal. O właśnie, mamy ten portal i musimy się, słuchajcie, do niego udać i on nas gdzieś przeniesie w jakieś przerażające miejsce. Uhuhu! O nie, czy wy to widzicie? Zaczął tak trochę ekran tutaj teraz y, ciemnieć. Jakaś dziwna muzyka też słyszę, że się odpaliła. Podróż do twierdzy galopującego. Uuu, z tego co widziałam, będą też tutaj jakieś nowe konie do kupienia. O, mamy chyba całą, słuchajcie, historię tutaj. O nie, jakieś nietoperze. A u mnie pod domem też latają nietoperze, więc ja się, słuchajcie, nietoperzy nie boję, nie? Są duchy. O matko, i to ile tych duchów? Co to za wielki kocioł jest? <laughs> Z zupy jakiejś fasolowej? <laughs> Albo bardziej jagodowej. O, dzień dobry, proszę pana. Z tego, co słyszałam, to ponoć wiele tutaj graczek um, Star Stable uważa, że on jest przystojny. <laughs> Ale nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy też tak uważacie. Ja dzięki właśnie tej współpracy ze Star Stable otrzymałam trochę tutaj Star Coinsów, czyli to jest taka jakby waluta do wykorzystywania w tej grze. I będę mogła tutaj zakupić jakieś konie halloweenowe, pewnie też jeszcze jakieś ciuchy, bo jak widzicie, jestem tak no średnio ubrana. A wiecie, chciałabym się wczuć w ten klimat halloweenowy. Okej. Lecimy tutaj. O matko! Już myślałam, że spadam. To tylko belka, dobra. Tutaj chyba, moi drodzy, mamy pełno najróżniejszych sklepów.
Co to jest za dynia? Co to ma być? Aha, to jest magazyn, dobra, ale jak to fajnie wygląda. O ja, ale fajny koń! A czemu... Czemu ten koń biegnie sam? Czemu on nie miał jeźdźca na sobie? Co w ogóle? Co tam się stało? Jakie ładne są te konie, no przepiękne. Ja chcę takiego kupić. Szybko, szybko, gdzie go można kupić? Ja chcę takiego kłonia, w sensie nie to, że nie lubię mojego, bo bardzo go lubię. Wspaniałe miejsce, nieprawdaż? Przemierzyłem przestrzeń pomiędzy światami, gdy znalazłem to szytu, szytu, dryfujące w sferze nieskończoności. Nie wiem, to jest coś po francusku, ja nie umiem. W ogóle on ma jedno oko takie, drugie takie, jak kot. <laughs> Dobra, tutaj już widzę, mamy na mapce, zobaczcie, wyścig, który właśnie chciałabym zrobić. Powiem wam ogólnie tak, ja w, w takich wszystkich wyścigach jestem mega słaba, bo co chwilę się... Co to za maska jest? Jak to śmiesznie wygląda? Oh my god! Nie no, zaraz ja tutaj takie zakupy zrobię, że wydam chyba wszystkie pieniądze. <laughs> Niby taka ze mnie grażynka, że wiecie, oszczędzać i tak dalej, ale chyba, chyba nie bardzo. Dobra, gdzie jest ten wyścig? Ja się znowu zgubiłam. Taki mały teren, a ja się znowu zgubiłam. Niewiarygodne. Tu jest, tu jest wyścig, okej. Kiedy będziesz gotowa, wcisnij przycisk, by rozpocząć wyścig. Jestem gotowa! O matko, czemu ja jestem jakimś bezgłowym... Czemu tu jest tak strasznie i ciemno? Czemu nic nie widać? O matko! Matko jedyna, tu serio nic nie widać! Oni mówili, że tutaj może być trochę strasznie. Ale... A, ale co to tam za macki są jakieś? Co to jest to? Chyba nie mogę w to wdepnąć, prawda? Oh my god! Dobra, nie chciałam... Tu muszę skoczyć czy nie? Ja nic nie widzę! Ja nic nie widzę, tu jest tak ciemno! Halo! A co jak wpadnę w to? Aha, dobra, miałam tam wejść, okej. Dobra, tu już coś widzimy więcej, jest po prostu... Jezu, myślałam, że tu jest jakaś przepaść, a to tylko woda. <laughs> Okej, teraz musimy tak. A co to jest? A to mam to zbierać? Matko jedyna, nic nie wiem. Nie, dobra, to są chyba, słuchajcie, takie... <gasps> Dobra, tego... Nie, nie wolno w to wchodzić. To jest zakazane. Zakazane to jest. O matko, skacz! Skacz! O nie, o nie, o nie! Aga, co robisz? Co robisz? Biegnij!
O nie! O, o nie! Nie, nie, tylko nie ten czerwony, czerwony duszek! Mówiłam, że jestem słaba, a jeszcze jak jest coś strasznego, to już jestem podwójnie słaba. <gasps> Jaki wielki, fajny kład! Ale mam nadzieję, że on nie chce mnie zjeść. O nie, dobra, przyspieszmy. Co tam są za dźwięki? To słyszycie? Ja nie mogę i serio, to jest, to jest trochę scary, scary. Trochę straszne. Nie spodziewałam się takiego wyścigu. Naprawdę. Dobra. Y, w to też na pewno nie mogę wpaść, prawda? Matko, my teraz jesteśmy, nie wiem... <gasps> Co mnie... <laughs> Czemu mnie wywaliło w przepaść? Biegnij! Ja się nie wiem, poślizgnęłam czy coś? Źle skoczyłam? Matko jedyna! Nie no, to jest jakaś was... A, bo to odpycha, dobra, czaję bazę. To odpycha i nas zrzuca, wiecie, w przepaść. Wszystko rozumiem. Nie no dobra, ten wyścig to ja robię, słuchajcie, tutaj jakiś milion lat. Nie wiem, wydaje mi się, że te osoby, które grają w tą grę, możecie się w ogóle pochwalić, jakie wy mieliście w tym biegu wyniki. Na pewno będą lepsze niż moje, oj, to na pewno. Czemu tu jakieś kamienie? Co tu się w ogóle dzieje? Czemu oni chcą mnie ukatrupić? I tak już głowy nie mam. <laughs> Udało mi się dwa przecinek pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia osiem setnych sekundy. No, to możecie napisać, czy wam poszło lepiej, czy nie. Ja chcę kupić konia. To jest, to jest właśnie moja misja dzisiejsza. Tu będą chyba te śmieszne maski, prawda? O, jakie one fajne są. Chyba lepsze niż tamte. Wow! Maska syreny? Bez jaj! Krowę można mieć? <laughs> Nie, dobra, słuchajcie, ja krowę kupuję. Świnia? Dobra, nie, świnię też kupuję. O, moi drodzy, ten sklep też jest czaderski, bo będziemy mogli tutaj dzięki specjalnemu proszkowi zamienić na chwilę swojego konia startowego w jakiegoś takiego mega strasznego. Po jakichś piętnastu minutach albo i dłużej w końcu udało mi się zakupić całe nowe wyposażenie halloweenowe. Zdecydowałam się tutaj na taki strój kościotrupa, a tak dokładniej to jest y, syrenokościotrup, coś takiego. Mój konik też tutaj dostał, y, zobaczcie, nowe siodło, ma jakąś dynię tutaj przy uprzęży. Zobaczmy jeszcze, co to jest, słuchajcie, ten kocioł. Kocioł w sercu twierdzy, no właśnie, jakąś zupę fasolową robią. Na tym evencie halloweenowym można też zbierać, słuchajcie, okruchy duszy i później je wymieniać na jakiś przedmiot. I z tego co widzę, to jest chyba losowy przedmiot, tak?
Uuu, ja na razie mam, słuchajcie, dwa tylko te okruchy. No to słuchajcie, trzeba ich zdobyć więcej w takim razie, bo jeżeli tutaj możemy jeszcze coś za darmo dostać i, i sobie to po prostu powymieniać i jakieś, wiecie, mystery boxy ala mieć, to to w ogóle jest czaderska sprawa. O, moi drodzy, tutaj chyba można zakupić sobie koniki. Jest ten wielki czarny z ognistą grzywą i ogonem. I taki szkieletor, ale on mi będzie pasował do mojego looku tutaj, do mojej syreno-szkieletorki. Dobra, a jeszcze tu zobaczcie, z boku są. Jest taka aladynia i to jest chyba koń zombie, tak mi się wydaje, ten zielony. No na pewno. Dobra, stój kobieto, stój, czemu tak wierzgasz? Dasz mi popatrzeć na te konie? Tak, to jest, moi drodzy, zombie. O, czekajcie, czekajcie, tu jeszcze są jakieś zwierzaki do kupienia. Można mieć ducha? Kot... O nie, o nie, tyle rzeczy fajnych. Czekajcie, jest kotek, czarny kot i dynia. Ojej, ja. On się nazywa Kościuś? Dobra, kupuję go. Kupuję go, bo nie mogę po prostu, no. Kupuję go. Tak, to jest mój nowy przyjaciel i teraz jeszcze muszę wymyślić jakieś imię dla niego. Bad boy będzie, czyli nietoperzo chłopak, coś takiego. <laughs> Jakoś tak. Moja dziewoja dostała nowy strój, nową maskę, stała się od dzisiaj kościosyreną i zobaczcie, jak się cieszy, widzicie? Sobie jakieś tańce szamańskie przy ognisku urządza, no. Ja tutaj się stresuję, bo jest trochę, trochę strasznie, a ona widzę, że się bawi w najlepszego. Od jakiegoś stracha na wróble mogę dostać misję, gdzie dostanę trzy okruchy i będę ich miała wtedy pięć, więc będę mogła wtedy dostać jakąś darmową rzecz. Idealnie, słuchajcie, się złożyło. Szkoda, że nie biegnę moim nowym koniem, no ale... Ale trudno. O nie! Fuj, one się ruszają! Te strachy na wróble są okropne. Po prostu... To jest zawsze, zawsze w horrorach i one zawsze ożywają i po prostu... O nie, urywają głowy! O nie! O matko jedyna, co tu się dzieje? To jest jakiś nalot wiedźm! Przecież tego nie da rady uniknąć, no! No nie! No nie wierzę! Biegnij, koniu! Biegnij! Przegrałam. Dobra, moi drodzy, próbuję drugi raz. I teraz pełne skupienie, pełne skupienie. No biegnij, biegnij, bo zaraz, zaraz znowu przegram. Biegnij! Pełne skupienie, moi drodzy. Musi mi się teraz to udać. Nie mogę tutaj wpadać w te jakieś, nie wiem co to są. U- usypiacze od wiedźm chyba, jakieś eliksiry tutaj mi rzucają.
No, serio, to nie jest takie łatwe, ale to może dlatego, że ja po prostu jestem pierdołą w jeżdżeniu tym koniem i wydaje mi się, że no, jak ktoś tutaj, no, jak ktoś długo pewnie w to gra, to dla niego to nie jest jakieś mega ciężkie, ale, ale, no ja jakimś mistrzem nie jestem, od razu mówię i dopiero jeszcze, wiecie, też w miarę się uczę tej gry. O nie! Aga, przestań w to wszystko wchodzić, zaraz znowu przegram, przysięgam. Skacz! Nie, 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 nie! Aaa! No zobaczcie, ile tego jest, przecież to nie da rady po prostu tego ominąć! Kto tu se stoi i się na mnie patrzy? Jakaś Emma. Jeja, matko, jedyna, już koniec, już widzę koniec, widzę portal! Tak, tak! Udało się i co? Mamy teraz? Dostaniemy? Dostaniemy, moi drodzy, trzy chyba okruchy. Tak, dostałam, moi drodzy, dostałam. Idziemy to szybko wymienić, idziemy to wymienić, idziemy to wymienić, zobaczymy, co dostaniemy. Uuu! Mystery box, mystery box, uwielbiam takie rzeczy, wiecie, wszystko co losowe jest super. Dobra, kocioł w sercu twierdzy, tak, wymieniam. Tak, wymieniam. I co dostałam? Kapelusz dosta... O! Ja go chciałam kupić! Tylko on mi teraz trochę za bardzo z tą maską nie pasuje, ale słuchajcie, serio zastanawiałam się nad nim, żeby go kupić. Jestem już w mojej stajni i zobaczcie, stoi tutaj mój konioj, Bad Boy, mój drogi kolego. Ja chcę tobą teraz jeździć. Nie, nie chcę go sprzedawać, o matko, nie! Wyszłam teraz z tej mojej stajni i jak jesteśmy, słuchajcie, w mieście, to zobaczcie, ten koń zmienia zupełnie kolor i wygląda tak całkiem normalnie. Przypomina mi trochę zebrę, taką, nie wiem, koń pomieszany z zebrą czy coś takiego. A zaraz jak wyjedziemy stąd, to on znowu będzie tym naszym kościotrupoduchem. Zaraz nam się powinien ten konik z powrotem właśnie przemienić w tego kościotrupa. No, zmieniasz się czy się nie zmieniasz? O, jakieś gwiazdki tutaj zaczęły lecieć. Chyba zaraz się zmieni. Uwaga! Jest! Z powrotem! Kościotrup! Oh yeah! Ale fajnie wygląda. Taki biały duch. Wróciłam z powrotem do mojej stajni, bo chciałabym wziąć tego mojego konika startowego, którego miałam. I zaraz spróbujemy na nim użyć tego proszku, e, który go przemieni w jakiegoś strasznego konioja. Jak widzicie, słuchajcie, tymi końmi trzeba też się opiekować, a ja chyba o nim trochę zapomniałam i on chyba dawno jeść nie dostał. <laughs> Ani wody, ani niczego. Nie, biedny koń! Prawie mi tu umarł z głodu! No nie, ale dobra, trudno, już na razie nie będę tutaj nawet go karmiła, ani nic zmieniała, bo po prostu chcę użyć na nim tego proszku i chcę po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Nie mam pojęcia, jak tego powinnam użyć. O, tak. A, ona go posypie niby tym proszkiem, <laughs> o nie.
Wow! Ten jest jeszcze lepszy! Jak on wygląda strasznie! O nie, jakie oczy czerwone! I słuchajcie, ten proszek działa tylko i wyłącznie na trzydzieści minut. Ale wow! Dobra, świetny jest ten koń. Wygląda po prostu czadersko i idealnie się zgrywa z moim strojem. Wow, dobra, kolejnego proszku użyjmy. Tak, chcę użyć, trudno, poświęcę się dla odcinka. Posyp go tu magicznym proszkiem, na jakiegoś teraz zmieni? A, czyli to jest taki teraz trochę koń zombie, tak jakby. Ma... O matko, on jest niby posrzywany, że ma nogę zszytą i szyję, o nie! Ale jak na razie chyba tamten podobał mi się dużo bardziej, był taki bardziej, wiecie, wow, sprawiał wrażenie, ale został jeszcze trzeci proszek i tutaj chyba będziemy mieli jakąś mumię, tak mi się wydaje. Tak, chcę użyć tego proszku. Uwaga. Mumia może być fajna, tak mi się wydaje. Wow! Ja widziałam w sklepie, że był tam też strój właśnie mumii i można cały sobie taki, wiecie, set przygotować. Dobra, to mi się podoba. Trochę mi tutaj to siodło i ta uprząż nie pasuje, ale trudno, zostawmy go. I proszę bardzo, zobaczcie, tam widzicie to tornado w oddali? Właśnie musimy do niego pobiec i tam będzie można zdobyć te okruchy. O nie, Aga, jak ty skaczesz! Jeszcze się nie nauczyłaś, tyle w tą grę grasz i nie umiesz skakać. A, i dajcie też koniecznie właśnie znać w komentarzach, który z tych trzech koni, ym, który można było, wiecie, uzyskać za pomocą tych proszków, podoba wam się najbardziej, bo mi chyba zdecydowanie ten pierwszy. Tak, moi drodzy, chyba ten pierwszy był taki najbardziej wow, robił wrażenie, no i pasował do mojego stroju. Dobra, co teraz pewnie wszyscy patrzą, jak ja mam fajnego konia, nie? A wy nie macie. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że już jesteśmy bardzo blisko, bo tu chyba wszyscy już biegają i właśnie zbierają te kryształki. Tak jest, mamy tutaj tego ducha i jak widzicie, musimy sobie zebrać te kryształki i wtedy dostaniemy taki jeden i jeżeli właśnie pięć będziemy mieli, to możemy wtedy sobie wymienić na darmową rzecz z tego eventu. Przypominam wam jeszcze raz, że w opisie i w przypiętym komentarzu macie link do, do tej gierki, gdzie możecie się właśnie zarejestrować i sobie pograć. I pamiętajcie też koniecznie, żeby właśnie zostawić jak najwięcej łapek w górę, to na pewno postaram się wam nagrać jeszcze kolejny odcinek ze Star Stable. A co tam, mi się, mi się naprawdę bardzo dobrze w tą gierkę gra, dlatego że bardzo dużo tu jest, wiecie, fajnych misji i to jest, wiecie, takie ciekawe, bo nam się to po prostu nie nudzi ta gra tak szybko. I jak widzicie, mam tutaj już jeden okruch duszy na Halloween dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się niedługo w kolejnym jakimś innym odcinku. Bye, bye!